Psz, psz.
Halo, halo, pobudka, pobudka, dzień dobry.
Ojejku, ojejku, a kto mnie tu Kim ty jesteś?
Dzień doberek. No witam.
A co ja tutaj robię w tym pokoju?
No i
Czemu ja nie jestem u siebie w pokoju w takim razie?
no tak się składa, że jestem przecież twoją opiekunką, nie pamiętasz?
Co?
Mamusia tu już wam zrobiła śniadanko, szykujcie się, bo dzisiaj jest rozpoczęcie roku szkolnego i pójdziecie do szkoły dzisiaj razem z Gplayem.
Dzisiaj do szkoły? Przecież to jest niemożliwe. Jestem w swoim domu, a co to tutaj ma być?
Słuchaj, ja tutaj nie będę dyskutowała, budź tego Gplaya i macie zejść na dół, zjeść śniadanko i ruszać na rozpoczęcie roku, które znajduje się teraz w tym miejscu, gdzie graliście kiedyś w takie kolorki, że trzeba było zdobyć przedmioty danego kolorku, a ja idę tutaj na dół pozamiatać, pa.
A, dobrze. Słuchajcie, czy wy w ogóle to słyszeliście? A tak w ogóle, hejka, tutaj Lumi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj bardzo serdecznie chciałabym pozdrowić Marysię Nowak i Patrycję Płaczek. Bardzo was pozdrawiam, a jeżeli chcecie, abym w następnym odcineczku pozdrowiła ciebie, wystarczy, że klikniesz subika z dzwoneczkiem, zostawisz komentarz pod filmem, pozdrawiam i oczywiście łapeczkę w górę. A dzisiejszy challenge łapeczek w górę to niech będzie 5000 i w ogóle to jest dziwne, bo jak ja mam iść do domu? Jakaś opiekunka, ciekawe tylko gdzieś... Ktoś tu chrapie, ktoś tu gdzieś chrapie, czekajcie, czekajcie. Gdzie to chrapanie? To tutaj, tutaj słyszę. Ej, GPlay, co ty tak chrapiesz na stojąco? Od kiedy ty w ogóle jakoś tak dziwnie śpisz? Co chodzi z tobą?
A, mniam, mniam, mniam. Ej, co jest, Lumi?
Co ty lewitowałeś, czy co?
Ja sobie tu...
Co tu chodzi?
Ej, ja tu sobie śpię przecież, normalnie spałem. Co ty mówisz? Słuchaj, normalnie na leżąco śpię.
Ta? A nie, widziałam, że tak stałeś, w ogóle spałeś.
Czym problem?
Słuchaj, w ogóle sprawa jest. Przyszła jakaś pani opiekunka i ona w ogóle, ty no wstawaj już, do szkoły idziemy na rozpoczęcie roku, rozumiesz?
Zmęczony jestem, zmęczony jestem.
No, Gplay.
Chcę jeszcze sobie pospać trochę. Jakie rozpoczęcie roku? Ej, w ogóle czemu ja tutaj spałem? O co tutaj chodzi?
No ja nie wiem, w ogóle słuchaj, przyszła jakaś pani, mówi, że jest opiekunką, że mamusia nam zrobiła śniadanko tam na dole i że mamy iść do szkoły na rozpoczęcie roku, tam gdzie bawiliśmy się w grę, nagrywaliśmy film o kolorach, ja nie wiem w ogóle o co chodzi.
Ty.
Idziemy tam zobaczyć?
Ej, Lumi, a co jak my się cofnęliśmy w czasie i teraz w ogóle będziemy chodzić do podstawówki i
Co? Ty, no ale zobaczcie, ja normalnie wyglądam, nie jestem w sumie chyba jakimś dzieckiem. No to co?
Dobra, chodź, słuchaj, będziemy może mieli przygodę fajną. Chodź, zjemy to śniadanko. Gdzie to śniadanie? Tutaj jakieś bagietki.
No, bagietki.
Dobra, ja bagietę jem.
Tutaj w sumie prezent jakiś jest, ale nie wiem o co chodzi. Może to dla ciebie jakiś prezent w lodówce? Możesz zobaczyć, o co tu chodzi.
Ty. No jest jakiś prezent, słuchaj, ale ja...
Ale ja nie otwieram go. Mi się nie podoba ten prezencik w sumie.
Dobra, ja nie jestem w sumie głodny. Chodź, idziemy zobaczyć, jak to rozpoczęcie roku szkolnego wygląda i chyba dzisiaj zaczynamy szkołę, co?
No to na to wygląda, ale wiesz co, no wydaje mi się, no chyba, no nie wiem, może doszło do jakiejś pomyłki z tą opiekunką czy coś. Dobra, chodź, musimy pójść. Tutaj, uwaga, były po prostu tutaj nasze zabawy.
No. Ja w sumie tęsknię za szkołą, szczerze powiedziawszy. Ty, tutaj coś jest.
No, rozpoczęcie roku szkolnego.
Zobacz.
Ty, tam ktoś jest, zobaczcie. On się po prostu...
No i gdzie oni są? Zaraz ich zwolnię z tej szkoły, bo tutaj dwóch uczniów mi nie przyszło.
Dzień dobry, dzień dobry.
O, dzień dobry, witam.
Przyszłam na Roku szkolnego. Lumi i GPlay, witamy pana dyrektora, tylko...
Ej. Dzień dobry, witam, ale czemu się spóźniliście? Przecież w ogóle już pół godziny temu było rozpoczęcie roku szkolnego, wszystkie dzieci już poszły do szkoły i tylko na was czekam.
O ja...
Już chciałem was tutaj skreślić z listy uczniów, ale dobrze, że przyszliście. Tak się składa, że musicie tutaj odebrać ze skrzynki listę potrzebnych rzeczy, jakie będziecie potrzebować do szkoły, zakupić te rzeczy i następnie udać się dzisiaj na zajęcia, bo macie dzisiaj matematykę, informatykę, WF, także
No. Mhm. O ja... Najgorsze, najgorsze zajęcia. Proszę pana, a czy tutaj to jest ta skrzynka z tą listą szkolną?
tak.
Mam sobie zabrać? Dobrze, wezmę sobie.
Dokładnie tak, to jest lista szkolna i tutaj każdy niech weźmie sobie taką właśnie listę. Musicie to wszystko kupić, rodzice mogą wam pomóc i zapraszam do szkoły.
Dobrze, a proszę pana,
Jeśli macie jakiś problem, to przychodźcie do mnie, jestem dyrektorem i chętnie wam pomogę.
bo mi się wydaje, bo ja dobrze przeczytałam, że to jest klasa 1A, a ja powinnam być w starszej klasie. Jak to możliwe, że co, że ja dopiero szkołę zaczynam?
No nie, no tutaj jest pierwsza podstawówka, jesteście na liście normalnie i rozpoczynacie swoją naukę.
Co? W podstawówce?
Tak, dokładnie.
Ja nie mogę. No dobrze, dobrze, to niedługo przyjdziemy w takim razie. To do widzenia, proszę pana.
Dobra.
Ja nie mogę, słuchajcie, co to w ogóle za numer? W pierwszej klasie podstawówki? Nie no, to jest po prostu szok.
Dziwna sprawa.
No i co, GPlay?
Ty, Lumi, a widziałaś tą listę w ogóle? Tutaj jest cała lista, słuchaj, szkolna, którą trzeba kupić.
A.
Dużo tam rzeczy jest w ogóle do ogarnięcia.
Dobra, to ja przeczytam. Lista szkolna, książki, zeszyty, plecak, piórnik, długopisy, mazaki, kredki, blok kolorowy, biały. Nie, no to fajne rzeczy, tylko wiesz co, nie mam pieniędzy na to. A...
Ty, ja też w ogóle nie mam żadnych pieniążków, Lumi.
No.
Obudziłem się rano, w ogóle nic przy sobie nie mam, ani grosza. W ogóle gdzie jest nasza mama? Podobno nasza mama, słuchaj, nam zrobiła śniadanie. O co tutaj chodzi?
Ty, ale to wychodzi na to, że co, że nasza mama to my jesteśmy teraz rodzeństwem? To jakimś, ja tego już w ogóle wszystkiego nie rozumiem.
Nie wiem. Słuchaj, dawaj idziemy do sklepu, kupimy te rzeczy może i wiesz co...
No. Ale no dobrze, kupimy, chodź do banku, może weźmiemy sobie coś trochę pieniędzy, co? No za co my kupimy? Nie będziemy w ogóle... A jaka ładna lodziarnia. Nie będziemy mieli za co po prostu kupić.
Lodziarnia?
No.
Ty, nie widziałem tej lodziarni, zobacz. Jedna gałka 3 złote, ty, ale różne są kolorki, ty, a może coś kupię dla nas, co, czy nie?
Ale fajne, tak? Pyszne lody. Ej, no nie, później, później kupimy. Chodź, chodź, pójdziemy tutaj.
Dobra.
Ja zagadam panią na przykład, a ty wejdziesz szybko. Chyba że mają przerwę. To zobaczymy, czekaj, poczekaj.
Co? Chcesz pożyczyć z banku pieniążki po cichu?
Szybko, szybko do skarbca! Raz, dwa, GPlay!
Co?
Szybko, no szybko!
Serio, Lumi? Ej, dobra, dobra, biorę pustaka szybko.
Szybko, szybko, tu nikogo nie ma, tu nikogo nie ma.
Dobra, zwiewamy, zwiewamy, szybko, szybko, dawaj.
Dobra, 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 zamykaj, zamykaj drzwi, zamykaj drzwi.
Co oni nie pilnują w ogóle tego skarbca, czy co jest grane?
No na to wygląda. Słuchaj, a ja ostatnio w gazetce czytałam, o dzięki, że jest taki nowy sklep szkolny. Ej, no już weź tylko nie zostawiaj.
Kiermasz, tak?
Tak, taki kiermasz szkolny nowy, taki jakby sklepik. I on jest tutaj w ogóle o w pobliżu.
To idziemy.
Tutaj kiedyś mama moja taka, co tym pająkiem była ogólnie pracowała. Nie wiem, czy ktoś pamięta, a jak ktoś pamięta, to niech zostawi łapeczkę w górę. No i słuchaj, no to chodź, pójdziemy. O, tu jakiś pan teraz jest.
Sklep szkolny. Moda dziecięca też jest. O, może coś kupimy, słuchaj, jakieś...
O!
Ty, ja biorę czerwony plecak, zaklepuję czerwony.
A ja biorę Niebieski, ale ja sobie kupię dwa w takim razie.
Pierwszy. Dobra. Dobra, plecak już mam. Co, ty dwa? Aż tyle pieniążków masz?
Ale ty... No mam, no przecież mi dałeś.
Ty, dobra, to tak, plecak mam już.
Dobra, książki były na liście. Książki kupuję.
Książki, zeszyty też będą potrzebne.
O, ja biorę sobie to jeszcze.
Dobra.
Ej, zabrałeś mi to.
Ja też chciałem. Książki wziąłem, słuchaj. No masz tutaj więcej książek.
Biorę jeszcze tablicę.
Dobra, ja mam książki, zeszyty. Słuchaj, a widzisz tutaj gdzieś są jakieś kredki, pisaki, coś takiego?
No wiesz co, nie widzę, ale może tutaj do pana podejdę. No ja no tutaj ogólnie też nie ma.
Ja bym chciał ten.
Tutaj też.
Przepraszam, a ma pan jakiś piórnik minecraftowy? Bo ja bym chciał jakiś piórnik minecraftowy i zeszyty. Pan mówi, że się wyprzedały w ogóle Lumi.
A, no to dobra, no to ja panu coś tutaj... O, ile u pana tutaj jest pieniędzy. Poczekajcie, poczekajcie. A, tutaj piątaka panu zapłacę.
My tutaj panu dajemy pieniążki za te plecaki i książki, bo to nam w sumie na razie wystarczy.
Do widzenia.
Co prawda nie mamy długopisów, ale to kupimy, pożyczymy od kogoś, nie? W szkole.
Tak, to się kupi, to się kupi.
Do widzenia. Te, dobra Lumi, słuchaj, ja idę jeszcze szybko do domu, do toalety, a tak naprawdę później idziemy do szkoły, dobra?
Dobra, dobra, możemy się tak umówić. Poglądam jeszcze sobie tutaj wystaw. W ogóle możecie powiedzieć o tym, co wy sądzicie o tej całej szkole.
Dobra.
Napisać w komentarzu, jak wygląda wasz najlepszy dzień w szkole i wasze rozpoczęcie, ponieważ wracacie do szkoły i musicie napisać, czy się cieszycie z tego powodu. A ja pójdę sobie tutaj. O, jakie ładne autko, zobaczcie. Jaki ładny skuterek różowy, ale wiecie co? Ciekawe, czy kiedyś sobie po prostu kupię takie, ale mam... Co to?
Hej, ty, tutaj, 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 chodź, syrenka.
Co to? Co to?
Słuchaj, masz może piątaka?
Ej!
Masz piątaka, bo ja, słuchaj...
Nie syrenka! Nie syrenka do królowej się mówi, mam. A co?
Pani królowo, bo ja tutaj mam takie pyszne cukieraski, może by chciała pani kupić i takie, i takie.
Cukiereczki? No.
I za 5 zł tutaj mogę normalnie je sprzedać, bo potrzebuję na książki do szkoły, bo dzisiaj się szkoła zaczyna, a ja chodzę w ogóle do pierwszej B, do pierwszej B chodzę.
No kupuję. Trzymaj. A ja do pierwszej A będę chodzić. No dobra, no to ja sobie tutaj wezmę te jedne czy dwie?
Dobra, to możesz, nie, jedne, to drugie sprzedam komu inne.
Dobrze.
Ej, daj mi te drugie, to dla mnie są.
No dobrze, proszę, to w sumie będziemy widzieć się w ławce, ale wiesz co, ty trochę taki mały jesteś.
Wow.
W sumie to ty do pierwszej klasy będziesz chodził, a nie do przedszkola?
No, tak, wcale mały nie jestem, słuchaj, ja tak naprawdę po prostu wolniej troszeczkę rosnę, a te cukierki nieprzeterminowane, żartowałem, wszystko z nimi dobrze.
Co? A, może się przesłyszałam.
Ja już uciekam, bo na kiermaszu kupuję książki i uciekam do szkoły czym prędzej.
Dobra, dobra, słuchajcie, tak w ogóle wiecie, co są te cukiereczki? Może je postawię, może GPlay niedługo przyjdzie i musicie pomyśleć, co wy tak naprawdę o nich sądzicie, o tych cukierkach, no. No zjadłabym tak szczerze takiego jednego, może GPlay się skusi. O, wypróbujemy te cukierki na Gplayu. On pierwszy niech spróbuje i w ogóle powie, czy mu...
Siema Lumi.
O, słuchaj, cukiereczka ci kupiłam.
Słuchaj, to co, idziesz ze mną do tej szkoły? Bo właśnie tutaj cukierki?
Tak, tak, cukierka.
Ej, skąd masz takie cukierki dobre? Om, niom, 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 niom.
A taki, wiesz co tutaj chłopczyk dał i co dobre?
Ty,
Dobre, smakują ci?
ale dobre.
Pyszne, przepyszne, słuchaj.
O, czekaj, masz tu, masz tu.
Om, niom, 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 niom.
Co 5 minut jeden cukierek, żebyś sobie jadł, wiesz?
Ty, słuchaj, chodź, jeszcze idziemy tutaj na lody. Ja normalnie cię zapraszam jak coś i normalnie idziemy do szkoły.
Dzięki! Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Tutaj jedna gałka, 3 złote.
Gałka 3 złote.
Okej, dobra, to ja tutaj płacę, poprosimy po dwie porcje. Dobra, cyk.
Ja cię, ale fajne te lody.
Lumi, zobacz tutaj w ogóle, jakie pan nam ładne w ogóle nałożył.
No. Wow, ale super, sobie zjem niam, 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 niam.
Po trzy gałki nam wziąłem tutaj, jeszcze z banakiem.
A resztę na później, coś tam sobie wezmę, zjem.
Nom, niom, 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 niom.
Nie no, no po prostu, no przepiękne tutaj to one są.
No.
Ty, a co tobie się stało?
Co jest, Lumi? Jak to? Co się ze mną stało?
Ej, no przecież zobacz, ty gruby jesteś. Ty przytyłeś nagle.
Ej,
Tak momentalnie.
ty, to może od tych cukierków i tych w ogóle... Ej, panie, w ogóle oddawaj pan pieniążki, te lody są jakieś dziwne. Normalnie się gruby zrobiłem nagle.
Panie, pieniądze pan oddaje. Nie no, GPlay, ogólnie, wiesz co, dzieci się będą z ciebie śmiały.
No co to ma być w ogóle?
Zaraz szkoła, zaraz szkoła, za minutę zajęcia się pierwsze zaczynają.
Dobra, to bierz...
Dawaj, biegniemy szybko.
Czekaj, ja już tutaj plecaczek, okej, żeby mi nikt kebaba tylko nie zrobił dzisiaj na plecaku, bo to będzie, słuchaj, masakra. Dobra, to co, lecimy?
Biegniemy, kto pierwszy, ten lepszy do szkoły. Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, zaraz cię tu zepchnę, zepchnę cię.
Ej, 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 bez trollowania, bez trollowania. No, słuchaj, chcesz, żeby pan...
Ha, w ścianę prawie wleciałaś.
Nie no, minuta, minuta, minutę się już spóźniliśmy.
Ty, zaraz dzwonek będzie. A co tam mówił dyrektor, że którą lekcję mamy pierwszą?
Ja zrozumiałam, że ogólnie matematykę mamy pierwszą, wiesz, ale ja to bym jeszcze zwiedziła tą szkołę, bo mamy jeszcze informatykę, to bym tak od razu w sumie, wiecie, sobie wzięła i zobaczyła.
Dobra, no to chodź. Tutaj lepiej, tu lepiej nie wchodzić, tu jest dyrektor, słuchaj.
No, pokaż.
Informatyka, tutaj jest, słuchaj, informatyka.
Ale sala, ja nie mogę, czekajcie, wejdę może tutaj na ten komputer.
Ty, ile komputerków, co?
Ja cię, dawaj, gramy, gramy w
Ty, nawet jest, kamera nawet jest taka nowa, można by tutaj nagrywać jakieś filmiki, montować je tutaj. Ty, ale ja ledwo co się tutaj mieszczę, jakoś tu ciasno jest w ogóle, Lumi, wiesz?
No. Ty, dobra, bo zaraz dzwonek będzie. Chodź, może pójdziemy teraz tutaj na tą matematykę. O, dzwonek, dzwonek, dzwonek wybił.
Ty, dzwonek.
Dobra, poczekaj.
Dobra, to dawaj, dawaj, szybko na matematykę.
Ty, no nie, no z tym dyrektorem mamy tą matmę. Ja nie mogę.
Serio? Z dyrkiem?
No,
Ale dziwne to jest. Dzień dobry, przepraszamy za spóźnienie.
dzień dobry, dzień dobry, panie dyrektorze.
Gdzie siadasz, Lumi?
Ja tu siadam, dobra.
Dobra, ja chyba, wiesz co, ja chyba na tyłu. Chodź może na tył, ja w sumie tu siadam w tylnej ławce, tutaj mnie w sumie nie będzie brał do odpowiedzi.
Tak? Dobra.
No tu w sumie już zajęte, Lumi, także...
To ja sobie tu będę stała. To wiesz co? Panie dyrektorze, panie dyrektorze, Lumi i GPlay już się meldują tutaj na zajęciach.
Tak.
Panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam, witam. Ogólnie tutaj macie spóźnienie już na starcie.
Ale panie dyrektorze, no niech pan taki nie będzie.
I za
Co za karę?
karę tutaj ktoś z was do odpowiedzi. Wybierzcie, kto ma pójść.
Gplay! Gplay!
No dobrze, no to zapraszamy pana Gplaya tutaj do tablicy i będzie miał już pierwsze zadanie z matematyki.
Ha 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 ha! Ha ha, GPlay. Ho, ho! Aż podejdę sobie tutaj bliżej.
A więc panie Gplayu, rozwiąże pan tutaj równanie na tablicy.
O, chyba mu się ciężko idzie.
Na tablicy jest dla pana równanie, dlatego proszę je rozwiązać.
Ale wiecie co, nie, no mi się wydaje, że on w ogóle tego nic nie rozwiąże. Przecież on nie potrafi w ogóle tej matmy. Patrzcie, no myśli i myśli, no i...
No, <laughs> nie wiem, panie dyrektorze, to jest za trudne, ja tak stoję i tu się gapię 5 minut i nic tu nie wymyślę, naprawdę, naprawdę, to jest w ogóle mi jakoś niedobrze się zrobiło.
<laughs> Płaczę! Ale wstyd. Jak mu się niedobrze robi?
No,
<gasps> Ja cię! GPlay! O nie!
przepraszam, panie dyrektorze, tutaj wymsknęło mi się, ja nie mogę.
O nie! O nie, on zwymiotował! On zwymiotował! O fu, ale śmierdzi!
Przepraszam, nie chciałem tutaj, i ja zwiewam, ja uciekam stąd, ale mi niedobrze jak mi...
GPlay, co ty zrobiłeś? Ej, wstawaj! Wstawaj, GPlay! Idziemy do lekarza!
Słuchaj,
Chodź szybko, tam na dole jest lekarz!
coś jest... Dobra, to chodź do lekarza, ja nie wiem, coś mi zaszkodziło, Lumi.
I ale wstyd!
Czy to były te loty, czy to były te cukierki, co mi dałaś, coś jest nie tak tutaj. Nie dość, że zostałem, słuchaj, gruby, to jeszcze po prostu ja nie mogę na pierwszych zajęciach, jeśli tutaj normalnie nie mogłem skupić, ale się zestresowałem, to zadanie z matematyki było bardzo trudne, tak stałem, słuchaj, i się zastanawiałem, jaka jest odpowiedź, nie miałem kompletnie pojęcia.
No wstyd po prostu to jest. Ale 2 plus 2 ty nie wiedziałeś ile jest... Ej, ja pójdę tam do pana lekarza, co?
Ale tam było 2 plus 2 równa się fish, co jest jakoś nielogiczne kompletnie.
A,
Dobra, gdzie jest ten lekarz? Szybko idziemy do lekarza.
tutaj w środku. Dzień dobry, dzień dobry, panie doktorze.
Dobra.
Ja tu panu zostawię Gplaya, on po prostu zwymiotował na zajęciach.
Witam, witam, dzień dobry.
Niech pan się nim zajmie, dobrze?
Dobrze, już tutaj proszę się położyć na łóżku, zaraz cię opatrzę tutaj i się tobą zajmę.
To ja idę, zaraz przyjdę, zaraz przyjdę.
Dobra, do widzenia.
Ja nie mogę, słuchajcie, słuchajcie, no jest problem. Mi się wydaje, że to mogą być te cukierki. On wtedy powiedział, że one były przeterminowane, więc to pewnie jest moja wina. O nie, no chyba się zaraz rozpłaczę. Pójdę do pana doktora teraz i słuchajcie, zapytam się tak naprawdę, o co tam tak dokładnie chodzi. Puk, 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 puk. Panie doktorze, jak...
Tak, proszę.
A gdzie GPlay?
Witam, witam ponownie.
Jak z Gplayem?
GPlay został zamknięty w izolatce, niestety się zatruł, to jest poważne zatrucie i będzie musiał tutaj leżeć samemu, on jest tu obok w pokoiku.
Co? To ja pójdę do niego, pójdę do niego.
No proszę uważać raczej na własną odpowiedzialność, bo on się tutaj zatruł i źle się czuje, także proszę spokojnie, dobrze?
No dobrze, no dobrze, proszę pana w takim razie. Puk, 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 puk. Oj, biedny, mój biedny GPlay. G-Playku, wstawaj, wstawaj, GPlay, nie śpij tak długo. Jak ty się czujesz? Musisz mi powiedzieć, czy wszystko dobrze, jak ci jest?
No średnio mi jest, Lumi. <laughs> Normalnie, wiesz co, lekarz powiedział, że się zatrułem.
Nie płacz.
Nie wiem, czy oni mi tu w ogóle pomogą. Nic nie dał mi w ogóle żadnych, wiesz co, żadnych jakichś rzeczy po prostu, żeby mnie uleczyć, ani nic takiego i nie wiem po prostu, co teraz będzie, Lumi.
Ty, no to dawaj, zwiewamy. Pójdziesz do domu, co?
Ty, w sumie ja tu nie chcę być, już mi się w ogóle ta szkoła nie podoba, słuchaj.
Poczekaj, nie patrzy się, dawaj szybko, szybko, uciekaj.
Pierwszy, słuchaj, dzień w szkole, co to w ogóle jest za dzień w szkole? Słuchaj, najadłem się jakichś niedobrych słodyczy, później wiesz co, jeszcze zwymiotowałem, to jest po prostu jedna wielka masakra.
Bo wiesz co, bo ja ci coś muszę powiedzieć, bo te cukierki ja kupiłam od chłopca i on później coś powiedział i to chyba przeterminowane Te cukierki były.
Ja idę do domu się położyć. Co? O nie, to kupiłaś, ile za nie zapłaciłaś, co?
Ja mam pomysł. No piątaka, piątaka zapłaciłam. Ale wiesz co, ty teraz idź się połóż do domku, o, do salonu, a ja pójdę po kropelki na żołądek do pana sklepikarza.
Dobra. Dobra, tylko ja się źle czuję. To dobra, to przynieś mi te krople żołądkowe i może mi to coś pomoże.
No. Dobra, dobra.
Także czekam na ciebie, Lumi.
Nie no, słuchajcie, musicie trzymać kciuki. No przecież pierwszy dzień szkoły nie może tak wyglądać, że GPlay po prostu się źle czuje. Idziemy do sklepu w takim razie, do pana sklepikarza, może on nam coś pomoże. Dzień dobry, dzień dobry, proszę pana.
Hej, hej, syrenka, co tam?
Przyszłam z pomocą. GPlay w ogóle jest, coś ma nie tak z brzuchem. Zwymiotował w pierwszy dzień szkoły.
Ojej, niedobrze.
No, ma pan jakieś kropelki na żołądek czy coś takiego może?
No, coś się znajdzie, musisz szukać, wiesz co, tu w skrzynce może coś będzie, bo tak naprawdę tutaj, wiesz co, cały czas nowe produkty przychodzą.
Jest! Krople żołądkowe. Proszę pana, ile panu płacy?
O, to dyszkę kosztują, 10 złotych.
No dobra, to ja mam 8, później dołożę, dobra?
Tylko nie, zawsze tak samo jest, zawsze nie masz pieniędzy i zawsze ci muszę na zeszyt dawać.
Biedna jestem, proszę pana, no to co ja mam zrobić?
No dobra, ale masz dzisiaj mi przynieść do wieczora.
Dobrze, dobrze, a wie pan co? To ja panu cukierki tutaj rzucę na osłodę.
Dobra, z chęcią. O, uwielbiam cukierki, dziękuję.
Ale będzie. Proszę, ej, słuchajcie, ale będzie numer. Pan sklep będzie zamknięty, pan ze sklepu będzie się źle czuł. No ale no trudno, trudno, ważny jest GPlay. Idziemy do niego, mam tutaj kropelki na żołądek. Może mu to coś po prostu pomoże. GPlay, wróciłam, wróciłam. Ej, a co tu się dzieje? Co ty, opiekunka, tu też? GPlay, budź się, w tej chwili masz się budzić.
Niam, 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 niam. Co się dzieje? Co się dzieje?
A co ty tutaj robisz?
Śpię sobie.
Dobrze, proszę, proszę bardzo, pij te krople żołądkowe w takim razie.
Śpię sobie, co? O. A to na pewno mi pomoże? Krople żołądkowe. Ej, to jest na pewno wszystko, to mi na pewno pomoże, Lumi, jesteś pewna?
No tak, no powinno.
Bo tutaj w ogóle ten, opiekunka, wiesz co, mi trochę brzuch pomasowała, wszystko w miarę już jest okej, ale tak naprawdę jeszcze chciałem sobie drzemkę zrobić. Dobra, także piję tutaj te krople żołądkowe, o, ale dziwnie jakoś się, słuchaj, czuję, ale ty chyba, słuchaj, chyba przetrawiło mi się, te cukierki już mi się normalnie już się jakoś lepiej czuję.
No i co? Chyba będzie dobrze, co? Ty! Udało się!
Ja jakoś już nie mam takiego brzucha, już nie jestem taki wzdęty, bo byłem normalnie wzdęty taki.
Widzę, schudłeś, schudłeś w takim razie.
Ja nie mogę, dziękuję opiekunko. I w sumie, słuchaj Lumi, dzięki Lumi, mega krople w ogóle ten.
Ej, to mi powinieneś dziękować, to ja to załatwiłam. To co, wracamy do szkoły? Wracamy do szkoły?
Ja rzucam, ja nie będę chodził do szkoły, ja idę na dół na basen, słuchaj, ja muszę odpocząć. Na razie, wiesz co,
No dobra, to w takim razie wiesz co ja ci powiem, ja wracam do szkoły, bo uwaga, ja jestem pilną po prostu uczennicą i teraz pójdę do pana po prostu do dyrektora i wezmę i będę rozwiązywała wszystkie zadania, które są po prostu na tablicy i nowych kolegów i koleżanki.
no to miłej nauki.
Wróciłam! O nie, o nie, jak tu śmierdzi, jak tu śmierdzi, a on dalej się kąpie w tych wymiotkach. O nie, patrzy się, wiecie co, jednak GPlay miał rację, ja jednak z tej szkoły po prostu zwiewam. Jak już to znajdę sobie nową, a życzę wam miłego dnia w pierwszym dniu po prostu szkoły. Pa, pa!